Hej.
Cześć.
Hej.
Hej, to cześć.
Wracam do Polski.
Powiedz właśnie.
Bardzo dobrze.
Wracam do Polski.
Bardzo dobrze, że się udało.
Cieszysz się?
Ale cięż, ciężko było, co?
Mhm. No było ciężko, bo tamten to takie akcje robił, że masakra.
Tak?
Wyrwał mi telefon z ręki i rzucił w samochód komuś.
No.
A Michałowi.
No, Michałowi rzucił w samochód mi telefonem, no nie.
Teraz musicie jak najszybciej granicę przekroczyć. To jest ważne, wiesz?
No właśnie jeszcze mamy cztery, ej, mamy jeszcze aż cztery godziny ponad do granicy.
To, to, a, a przez Austrię?
Wracam do Polski.
Nie, tu na Zgorzelec się ki- kierujemy.
Aha.
Przez Niemcy.
Okej. Tak?
Jak my mamy tysiąc kilometrów do Polski. No tam do nas, no nie, tu z Niemiec. O tak, tak, tak.
Tak.
Ale on oddał już później dobrowolnie Leona, no nie?
Tak. To ja...
E, pojechaliśmy do niego do domu, zaczął płakać, rzeczy dał i tak dalej.
No, no. To teraz musisz zgłosić e, do ministerstwa o wycofanie konwencji haskiej. Że ono już nie ma zastosowania, bo dziecko jest w Polsce. To w poniedziałek.
Po polsku i po niemiecku im zgłosić.
Nie, wystarczy, że do polskiego ministerstwa i oni przekażą dalej.
Nie zgłaszaj nikogo.
Słyszysz?
Co, co mówił mały?
Co mówiłeś?
Że nie zgłaszaj nikogo.
Cieszy, cieszy się, że do domu jedzie, do ciebie? Że wraca?
No cieszę się, cieszę się, że idziesz do mamy.
Tak. I że będę miał pilot.
Bardzo dobrze.
Pilot będziesz miał jaki pilot?
Taki zabawkowy.
No. Dawaj, buziak.
Bardzo dobrze.
No. Nie.
To ja to jeszcze zgłoszę do Karzelka, do Thomasa Karzelka, bo on też właśnie ci, ci pomagał.
No. No, to ja tak nie miałam kontaktu od tego je- telefonu wczoraj, wtedy jednego, to ja się z nim nie kontaktowałam.
No tak, ja wiem, ale, ale ja, jemu, ja, ja jego też powiadomię. Bo on też był zaangażowany w to, w to, także on też powinien być poinformowany, wiesz?
No dobra.
Ale bardzo dobrze, że to poszło. Szybciej by. y, A, i trzeba powiadomić też y, adwokata.
No, adwokata to na pewno.
Tak. Także, także fajnie, jesteśmy.
Oj, mamo, muszę być.
Będziemy w kontakcie, tak? To ja się bardzo cieszę i, i ja muszę powoli kończyć, bo się muszę też tutaj.
Dobra, no, to jak coś to tam się wpiszemy, okej?
Tak. Na razie.
Dobra, pożegnaj.
Cześć.
Pa.
Mama, tata mi
Cześć, powodzenia.
No, pa.
pokazywał zdjęcie, co.